Guma nawet na lusterku jeszcze jest. <laughs> No powiem wam, że po 3-tygodniowej przerwie to po prostu jest masakra, jak się wsiądzie na sprzęt. Taki szybki się wydaje. Ostro. Ale skubaniec ma moc. <laughs> Myślałem, że w gówno wjechałem, a to liście jakieś. Ech. Aż się zmęczyłem. Nieźle idzie. Huh. Szerszeń to ma jednak moc. <laughs> No i co? Wracam na kapciu. I to w przednim kole. Już ciężko pewnie kierowało. <laughs> No co no. Nic się nie zrobi. Trzeba palić dzika, jadę. Jadę dopompować koło. Pojadę tutaj skrótem. A, na biegu jest, nie zapali. Tutaj są czujniki porobione, to nie ma żartów, tu swap profesjonalnie majsterek zrobił. Dziwnie się na kapciu jedzie.
Kurwa, jak zwykle nie działa chyba. Kurwa, ty wietrzny. Zaraz kurwa. Po chuju pompuję, kurwa. Kurwa, dziadostwo jebane. Kiedyś już byłem i tak samo nie działało. Powiem wam, że ta stacja to jest porażka. Ta stacja to jest porażka totalna. Umyję go tu i jadę na Shella. Tam napompujemy. A znowu nie odpali, bo na biegu. Kurde, jak mnie rzucało. Aż czuję normalnie spaloną gumę. Jak tu przycisnąłem teraz na asfalcie. Nie wiem, czy z tej opony jeszcze coś będzie w ogóle. Bo aż zaśmierdziało spalenizną. Fuj, jak jebie. Ostro. Patrzcie, to jest taka sama akcja, nie? Jednak na tym BP działał kompresor. Tylko on nie nabija 0,5. No to po co ma 0,5 ustawione? Po co jest w opcji niskie ciśnienie, jak nie pompuje? Nie kumam tego.
No, a walniemy dwie atmosfery i też nie działa. No to ja już nie wiem, kurwa. Wentyl jest zjebany. Czekajcie, damy więcej. Mamy 3. O, oczywiście bym wcześniej go wyjął, nie? Ale niech zacznie pompować coś. Nie pompuje nic. Zobaczymy, czy to chodziło o wentyl. Ale się teraz wkurzyłem. No. Tu pompuje, czyli chyba wentyl poszedł. Się wali. Może on nawet działał, tylko teraz mówię wam, że czułem dym normalnie. Znaczy dym, no smród palonej opony. Nie da się. Nie idzie. Dziwna sytuacja. No i powiem wam, że teraz kapa, no bo nie da się jechać. No nic, jadę do garażu, tam mam ręczną pompkę, zobaczę. Ale jeśli to wentyl, no to teraz trochę dupa, bo jak tam jeździłem po tym lasku, to zgubiłem rejestrację. No i teraz dopiero jak wjechałem na myjnię, to się skapłem. Tu miałem na nerwbarach z tyłu przypiętą. I chyba tam w pewnym momencie mi przywalił krzak, ja słyszałem. I pewnie ten krzak ją zerwał. Razem z ramką. I chciałem, wiecie, tam wjechać, a tam autem się nie wjedzie. A tu powietrza nie ma. Dobra, jadę działać. Zobaczę w garażu, czy to się da zrobić. Pompka jest nożna, najlepsza jednak. Nie wiem, dlaczego kompresor tego koła nie chciał napompować, ale widzicie, tutaj pyknąłem parę razy i już jest gitara. Już jest gitarka. Sprawdzanie ciśnienia nogą. Lekko się ugina. Tutaj też się lekko ugina, jest idealnie. Nie wiem czemu. Coś z tym wentylem jest nie tak. Bo widzieliście tylnie koło normalnie. Kompresor działał, jak podpiąłem.
A w przednim nie chciał działać. Ale najważniejsze, że się udało napompować. Bestię, jadę szukać tablicy. Tu chyba mi ten krzak przywalił, ale tablicy nie ma. Jest! Jest! Zobaczcie. Jest! Tu właśnie ten krzak mi przywalił, ten odstający, i to on ją zerwał. No i zajebiście, że się znalazła. Ach. Tu powyrywało, widzicie? Ale ostro walnął. Trytytki się zerwały. No. Ona była tutaj. No i krzaczek ją ewidentnie wyrwał. Dobrze, że się znalazła. Dzika umyłem, a musiałem się wrócić w to błoto, żeby szukać tablicy. <laughs> No ale co, dobrze, że jest. Nawet już jej nie będę mocował, jedynie ramkę może, bo i tak będę miał inne numery. No ale tak za bardzo nie może tam być, bo jest nieczytelna. I żeby mnie psiarskie nie przywaliły się, to tutaj pod lampą mam otwory. No i tutaj ją przyłapę. Akurat zastawi tutaj bak. I tu ją chyba zrobiłem w widocznym miejscu. Dobrze, że się znalazła. Tak myślałem, przejechałem całą drogę. Miałem słabą baterię w kamerze, to nawet tam nie włączałem. Mówię, na pewno tu leży, bo tutaj ten wielki krzaczor mi przywalił. No i miałem rację. Już raz zgubiłem kiedyś, jak miałem bashana, to chyba dwa razy nawet. Przynieśli ją do urzędu, poszedłem wyrobić nową tablicę, a tam gościu mówi, ale tutaj jest jakaś tablica motocyklowa. No i patrzę, a to moja. Z numerem telefonu. Jakaś pani znalazła, zostawiła od razu numer do siebie. Także co, no zadzwoniłem, podziękowałem jej. Chciałem przyjechać, żeby jej tam dać jakąś flaszkę, ale powiedziała, że nie, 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 nie podam panu adresu, nie, nie trzeba. Także fajnie, że czasami ktoś po prostu nie wyrzuci tego, tylko odniesie do urzędu i nie musiałem po prostu płacić wtedy za koszt nowej tablicy. No ale dobra. Jest tabliczka, to zawijam się.
So now I gotta say goodbye.